siedemset dwadzieścia dziewięć dni, dwadzieścia trzy godziny, pięćdziesiąt dziewięć minut i czterdzieści dziewięć sekund. Dokładnie na tyle zostałem zbanowany na serwerze minestar kropka p l. Lecz nie zostawiłem tego tak po prostu. Napisałem do administracji serwera, lecz nie otrzymałem bana, a zamiast tego dostałem pięć praktycznie niemożliwych do wykonania wyzwań od administracji, które musiałem wykonać w sto godzin, aby otrzymać unbana. Jeśli bym ich nie zrobił, otrzymałbym bana permanentnego, więc radzę oglądać do końca, bo bardzo dużo się działo, a jak chcecie wygrać Lucky Blocka, bo tyle losuje co sto pięćdziesiąt lajków, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem i napiszcie swój nick w komentarzu. Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zobaczycie, jak wykonuję pięć bardzo ciężkich zadań, aby otrzymać unbana. Mam tylko sto godzin na wykonanie tych wszystkich wyzwań, więc od razu musimy zaczynać, ale wy przed zaczęciem tego odcinka zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a ja od razu przechodzę do pierwszego wyzwania. A naszym pierwszym zadaniem jest, widzę, nauczenie mojego taty robienia sto osiemdziesiątki na parkurze. Jest to bardzo ciężkie wyzwanie, ale z tym chyba nie będzie problemu, ponieważ mój tata umie trochę grać w Minecrafta. A więc od razu ja dzwonię do mojego taty i piszę do niego, żeby wbijał na Minestara. Tata!
Co jest?
Prawa jest.
Jaka?
Mm, wbiłbyś do Minecrafta na Minestara?
A, wbiję, dobra, sekunda.
Dobra, tata, słuchaj mnie teraz. Lecisz za mną i nie pytaj, czemu masz to robić, ale po prostu to zrób.
Dobra.
Kocham cię.
Jestem, jestem.
Dobra, chodź i od razu na lewo leć za mną. Musimy polecieć w takie miejsce, gdzie nikt nas nie zauważy. Leć cały czas do góry, cały czas tutaj za mną. Jesteś? Dobra, jesteś.
Jestem, jestem.
Robienia pewnej rzeczy. Musisz wykonać jedną prostą rzecz. Uwierz mi, to nie jest ciężkie. Musisz wykonać naprawdę prościutką rzecz. Zrobić sto osiemdziesiąt. To nie jest ciężkie. Ja cię mogę nauczyć, a jak ci będzie po prostu ciężko, możesz zacząć od po prostu zwykłej dziewięćdziesiątki. Na mnie. Po prostu, po prostu patrz na mnie, jak ja to robię.
Proszę.
Podbiegasz tutaj, skaczesz i to nie jest ciężkie. Uwierz mi, naprawdę. Zaufaj mi. Teraz twoja kolej.
Dobrze. Tak, tak?
Dawaj, dawaj, kibicuję ci.
Dobra, teraz się uda, teraz się uda, teraz się uda.
Teraz się uda? Lecisz, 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 lecisz. Uff, dawaj, twoja kolej. Proszę cię.
Krzysiek?
Jest!
Jest, udało się.
Brawo, tato! Dobra, widzę, udało nam się i mamy pierwsze zadanie wykonane. Dziękuję ci bardzo, tato, za pomoc. Całus na pożegnanie. Dobra, widzowie, pierwsze zadanie wykonane. No i co? Lecimy dalej. Dobra, widzę, za trzydzieści sekund odpala się event alpinista. Naszym zadaniem jest zajęcie pierwszego miejsca. Jest to nasze drugie zadanie i musimy je wypełnić, bo inaczej zostaniemy zbanowani na zawsze, czego nie chcemy.
A więc od razu widzę, czekamy, zostało piętnaście sekund na oczywiście odpalenie eventu i od razu będziemy przejmowali oczywiście Słoneczną Górę, chyba że oczywiście alpinista zrespi się gdzie indziej. Dobra, widzę, mam farta, bo oczywiście alpinista pojawił się od razu na Słonecznej Górze, więc zarąbiście. A więc widzę, po prostu tutaj chodzi o to, żeby stać w tym po prostu kwadracie trzy na trzy i po prostu trzeba knokać innych ludzi i trzeba, żebyśmy my tutaj stali, więc wezmę chyba zaraz na kogoś kozę po prostu i będziemy tutaj stali na kozie, tak byłoby najprościej, tylko nie wiem, czy to się opłaca. Dobra widzowie, na razie mam drugie miejsce, nie jest za dobrze, musimy cały czas walczyć, no bo po prostu jest na razie cienko, mamy tylko pięćdziesiąt cztery punkty, a top jeden ma pięćdziesiąt osiem, idziemy praktycznie w łeb w łeb, więc po prostu biorę jakiegoś typa na kozę i stoimy teraz tutaj cały czas, nieważne co się dzieje, po prostu stoimy tutaj, niech mnie ten typek czasem nie knoka, bo ja muszę to wygrać. Jeszcze jakiś Zyju cały czas ma te pierwsze miejsce i cały czas mnie goni, tutaj cały czas jest wyżej, mnie to wkurza, więc cały czas tutaj knokamy, nie wiem co się tutaj odwala, musimy tutaj cały czas knokać i nie dać mu po prostu wygrać. Dobra widzowie, przeszedłem na pierwsze miejsce, mam osiemdziesiąt dwa punkty, mamy pierwsze miejsce, jest zarąbiście, używam nawet lodowej różdżki, żeby tutaj ludzie musieli jeść koksa, więcej sobie bić i tak dalej, więc jest zarąbiście, mamy prawie sto punktów, więc cały czas walczymy, musimy to wygrać, bo no oczywiście mamy tylko sto godzin na wykonanie wszystkich zadań, a żeby jeszcze wykonać trzy pozostałe zadania, włącznie z tym, to nam trochę zejdzie, więc musimy trochę jeszcze walczyć i po prostu lecimy. Zostało trzynaście minut eventu. Dobra widzowie, zostało piętnaście sekund na Słonecznej Górze, ponieważ za sekundę zmienia się tutaj lokalizacja, więc po prostu naszykowujemy już sobie elytrę, stoimy tutaj w środku, każdego knokamy, czekamy jeszcze te pięć sekund, bo za pięć sekund dokładnie się zmieni lokalizacja i już jesteśmy gotowi na oczywiście elytrze, żeby stąd odlecieć i lecimy po prostu od razu na piekielną wieżę. Dobra widzę, my już jesteśmy tutaj na tej piekielnej wieży, tylko jest ciężko, no zobaczcie, to jest jakie małe i ludzie mnie będą jeszcze fokusowali, bo mam po prostu gwiezdną klatę. No będzie tutaj bardzo ciężko, ale no niestety, musimy walczyć, będziemy musieli walczyć. Dobra widzę, tutaj będzie naprawdę bardzo, bardzo ciężko, ja nie wiem jak my to tutaj wygramy, więc musimy być tutaj bardzo ostrożni, ale zobaczcie co się tutaj odwala. Tutaj oni bardzo dobrze knokają mnie i jeszcze mnie strasznie fokusują, bo wiedzą, że mam top jeden i oni chcą to zgarnąć, plus widzą od razu, że ja mam klatę i od razu we mnie spamią, więc to jest jedyny tutaj problem. Trzeba knokać tutaj wszystkich, którzy stoją. Odpalam sobie kolce, żeby mi nic nie mogli zrobić i teraz wykorzystuję ten moment i oczywiście od razu każdego knokam. Ciężko, cały czas jestem na pierwszym miejscu, ale no jest bardzo ciężko, strasznie ludzie mocno knokają, jeszcze tutaj sypią się totemy, znowu lecę na sam dół, no ja widzę, nie wiem co się tutaj odwala, jeszcze fokusuje mnie po prostu jakiś ziutek cały czas, nie daje mi totalnie spokoju, cały czas mnie bije, to cały czas, no ja nie mogę nic zrobić, po prostu no sami zobaczcie, trzy osoby za mną latają i mnie po prostu knokają, nie da się nic zrobić, to jest tragedia według mnie, no zobaczcie, chodzą za mną i mnie po prostu knokają, żeby mnie poknokać.
Ja tu cały czas walczę, teraz przejmuję totalnie sam, ale nie, znowu ludzie wlecieli. Tutaj znowu jest walka, ja się muszę tak kręcić, żeby oni nie wiedzieli, gdzie ja dokładnie jestem. I po prostu cały czas zmieniamy po prostu naszą tak pozycję. I jak tutaj będziemy spadali, to tutaj mamy po prostu takie małe schodeczki, więc musimy się trzymać właśnie tutaj. Dobra, widzę, zostało piętnaście sekund na tej lokalizacji. Ja mam trzysta sześćdziesiąt punktów, musimy to wygrać. Zostało siedem sekund tutaj, więc muszę przejmować jak najwięcej i po prostu walczymy. Powoli schodzimy, bo będziemy odpalali elitry i lecimy w jakieś kolejne miejsce. Dobra, widzę, kolejne miejsce to jest po prostu Wyspa Kresu. Od razu tutaj lecimy, musimy stanąć tutaj i po prostu dziennie walczyć. Zostało ostatnie pięć minut eventu i po prostu musimy to wygrać. Dobra, widzę, ja mam pomysł, wezmę na jakiegoś Steve'a od razu kozę, to będzie dobry pomysł i po prostu mogę sobie teraz spokojnie przejmować. Daję tu jakąś lodową, daję tu jakieś triki, naszykuję sobie jeszcze coś leczącego, naszykuję sobie miksturkę i jesteśmy gotowi do walki. Tylko jak widzicie, no jest mega ciężko to przejmować, bo tu jest bardzo mało miejsca, a tutaj ludzie strasznie knokają. Dobra, widzowie, ja cały czas walczę, mam czterysta punktów, czyli wygrywamy, mamy pierwsze miejsce, plus zapomniałem wam powiedzieć, za pierwsze miejsce w tym evencie dostaje się bardzo fajne nagrody, odłamki, klucze albo nawet ma się szansę na Lucky Blocka, więc tutaj można naprawdę sobie nieźle zgarnąć na tym evencie, no tylko mówię, przez piętnaście minut musicie ciągle walczyć, ja mam już tylko sto trzydzieści użyć na secie, więc nie jest za dobrze, ale cały czas walczymy i się po prostu nie poddajemy, za nic się nie poddajemy, bo nie chcemy dostać bana na zawsze, oczywiście na Minestarze, mamy tylko sto godzin na wykonanie wszystkich zadań, więc ja się po prostu nie poddam. Dobra, widzę, została ostatnia minuta praktycznie tutaj eventu, plus zostało nam tylko niecałe dziewięćdziesiąt użyć na secie. Nie jest za dobrze, ja knokam wszystkich, nie daję nikomu tutaj ustać. Oczywiście tutaj ludzie cały czas się to jakoś bugują na tym shifcie, oni po prostu se stoją i jedzą koksy. Dobra, widzę, zostało trzydzieści sekund, mamy czterdzieści punktów przewagi, musimy to wygrać. Mam osiemdziesiąt użyć na secie. Proszę was, teraz tylko to utrzymać, tylko utrzymajmy, widzę, tą przewagę i wtedy już wszystko mamy, wszystko już mamy. dwadzieścia sekund zostało. Jeszcze sobie nabiję trochę punktów, jakby coś się miało stać, ale chyba już to wygraliśmy, chyba już to wygraliśmy, więc jak będzie po prostu dziesięć sekund, to sobie odlecimy. Na razie sobie jeszcze tutaj podbieram i podnokam innych, żeby oni nie zdobywali punktów. Elegancko odpalam sobie kolce, odpalam sobie wszystko, zwolnię sobie cztery sloty, czy tam pięć w ekwipunku, czy tam wszystkie totemy wywalimy. Mamy pierwsze miejsce, nikt nas nie przegonił, udało nam się wygrać, widzowie, event. I uwaga, co dostaliśmy do ekwipunku? Wy w tym czasie zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a ja już patrzę. I uwaga, widzę, dostaliśmy bardzo słaby drop, bo dostaliśmy tylko trzy klucze do Starbucksa i trzy do Epika, ale dla mnie jest najważniejsze to, że wygraliśmy oczywiście ten event. Dobra, widzowie, a naszym trzecim zadaniem będzie stworzenie nowego konta i zabicie na nim jednego z dziesięciu najlepszych graczy, oczywiście, którzy są w topce rankingu, czyli tak, jest tutaj tyle graczy, teraz sobie to przeanalizujemy, kto jest w tej topce rankingu itp. Ale najpierw kupimy sobie jakieś itemy, kasę sobie przelałem z głównego konta, nie było mi to zabronione, możemy sobie normalnie przelać kasę, napisali mam, że mamy tylko stworzyć nowe konto, a więc po prostu od razu działamy i kupujemy jakieś itemy z serwerowego rynku.
Dobra, widzę, ja już kupiłem sobie miecz trzynaście, kupimy sobie od razu banie, oczywiście klatę, klata jest strasznie droga, więc kupimy sobie oczywiście o jeden poziom gorszą, kupimy sobie spodnie, no i oczywiście jeszcze buty. Dobra, widzowie, ja już dobrałem wszystkie potrzebne przedmioty, które będą nam potrzebne do walki i wiem, widzowie, jak sprawdzić, kogo z tej topki będziemy mogli zabić. A więc zaczniemy ode mnie, mnie nie ma na serwerze i lecimy, widzę, po kolei. Będziemy wysyłali wymianę do tych dziewięciu graczy, aby po prostu sprawdzić, czy są oni na serwerze i po prostu czy się biją na mapie. To jest dla nas nawaj- najważniejsze. To jeśli wyślę wymianę do na przykład takiego ciepa, to widzę, że on jest na mapie, ale nie ma go na tym sektorze, więc po prostu to odpada. Lecimy dalej. Mamy tu jakiegoś czaro podłoga Pepsi, chyba którego nie ma w ogóle nawet na serwerze, bo pisze, że jest offline. Lecimy dalej. Tu jest jakiś toster osiem osiem sześć i też pokazuje, że jest offline. Podłoga chrupek, uwaga, też go nie ma. Wymiana trzy trzy, kapla, uwaga, jest i jest i na tym sektorze, widzowie, i jeszcze jest na mapie, więc od razu lecimy na mapę P V P. Widzowie, po prostu lecimy na mapę, zaczniemy tutaj od tej lewej strony, tutaj nikogo nie ma, sprawdzimy sobie tą wysepkę niby. Jest trzy trzy kapla, widzowie! Najgorsze jest to, że ten kapla i ten ziomek mnie zabija, ja nie wiem, czy oni nie mają sojuszu, więc po prostu stąd odlatuję i zaraz po prostu zrobimy drugą próbę. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że ja nie widzę tego kapli, cały czas go nie mogę teraz przez chwilę namierzyć, a cały czas widzę, że on jest na tym sektorze i jest na mapie. Szukamy go teraz po kwarcach, ale nigdzie go nie widzę, ani w wyspie, ani w kwarcu, ani w ogóle nigdzie. Widzowie, tutaj lata ten Przemsonix, chyba to jest jego kolega, co najlepsze. I tutaj jest ten kapla, widzę, który się rozstawił, co najzabawniejsze. Widzę już go tutaj, to trzeba musi być szybka akcja, zanim jego kolega od razu przyjdzie, więc od razu tutaj w niego wchodzimy. Wchodzimy mu oczywiście do kratki. On w ogóle buduje dalej tą kratkę, musimy szybko, widzę, sobie poradzić, póki jego kolega jest na tym shulker partym. Ja nie mogę się co najgorsze wywalić, będziemy się, widzę, bili na totemy. To będzie ostra walka, nie możemy tutaj paść. Ja będę walczył do, widzę, do końca, do ostatniej kropli krwi. Po prostu walczymy, ale on mi, widzowie, odleciał. Ale jest też już jego kolega, po prostu spróbuję go zabić. Może się uda, może się nie uda. Próbujemy go zabić. Się bije, on się bije, tylko mile co bardziej totemy niż jemu. To jest tym wszystkim najgorsze. Zabiłem go, widzowie! Plus trzysta rankingu! Udało się to, teraz tylko zabijają mnie jeszcze jego koledzy. Ja wiedziałem, że tak, widzę, może być, ale zadanie udało się nam wykonać, tylko jeszcze musimy dolecieć na spawna. To jest tym wszystkim najważniejsze. Tylko ja tu jeszcze, widzę, zginę. Ja tu jeszcze, widzę, zginę. Za szybko zakładam elytrę i stąd uciekamy. I właśnie w taki sposób, widzowie, udało nam się wykonać kolejne zadanie. Dobra, widzę, naszym kolejnym zadaniem jest po prostu znalezienie jakiegoś nowego gracza, który dopiero zaczął. Trzeba mu dać dwie eventówki, lepsze uzbrojenie i nauczyć go grać. I tyle wystarczy, widzowie. I to jest nasze zadanie na teraz, więc od razu może poszukamy po prostu osób na moim nowym Discordzie, do którego link macie w opisie i ja już idę zobaczyć, czy ktoś tam może siedzi na kanale. Widzowie, ogólnie zauważyłem, że ktoś siedzi na kanale, kto chce grać, ten wbija. Jest to jakiś Jurassic Mama, więc ja tutaj od razu wbijam. Dobra, Jurassic Mama, ty ogólnie grasz na Minestarze?
Nie no, se gram, teraz jestem na P V P i se kopię itemki.
A jaki masz nick?
Ja, Dawid Trex.
Dawid T-Rex. Kurde, ej, dobra, dobrze się składa, bo jesteś nowym graczem, a ja mam bardzo ważne zadanie. Musisz mi pomóc je wykonać. Muszę ci pomóc w rozgrywce i dać dwie eventowe przedmioty. Więc musisz mnie teraz wysłuchać, jest to bardzo ważne. Ja chcę ci tylko pomóc i cię wyszkolić na naprawdę mocnego zawodnika. Jest! Co, co ty nawet premki nie masz, nawet perków. Dobra, yy, ogarnę ci jeszcze tutaj jakiś lepszy mieczyk, bo widzę, że jest naprawdę bardzo słabo. Kupię ci naprawdę bardzo dobry miecz, żebyś sobie mógł tutaj radzić.
No ja ogólnie dopiero tutaj co zacząłem.
No dobra, no to masz takie itemaski.
Kurde.
No, fajne eventówki, co?
A ja mam pełny ekwipunek, nie wiem, czy mi wyleci.
O, dobra. No i dobra, i teraz zjedz sobie koksa, bo masz mało serc. Masz koksy jakieś?
Ej, chwilę.
C dwa, no. C dwa przed portalem się spotykamy. Dobra, Dawid T-Rex, chodź teraz za mną i musisz ze mną kogoś zabić. Nie mam tego w zadaniu, no ale spróbujemy kogoś zabić, spróbuję cię wyszkolić, żebyś po prostu kogoś chociaż ubił albo parę totemów pozbijał, więc po prostu leć za mną i się mnie trzymaj. A masz tutaj tego zawodnika i po prostu pokaż, jak się to robi. Musisz go bić, cały czas krytujesz, ja cię będę knokował, jest P P włączone, cały czas lecisz, ja cię pomagam, musimy go zabić, to jest nasz kill. Dobra, mamy dwa na dwa, widzę, jest ciężko, daję lodową, wyrobił totemy, ale dobra, dobra, dawaj T-Rex, nie poddawaj się.
Ktoś mnie bije? Ktoś mnie bije? Widzisz tamtego czy tego?
Te, ta, bij sobie, bij tamto, bij, bij tego, bij tego, którego ja biję.
Dobra.
Ty musisz kogoś zabić. Ja jestem tylko twoim pomocnikiem. Dawaj, bij go.
Bij go.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Daj mi goś.
Dobra, zabijaj. Klokam cię. Pięknie, Dawid, ej, jak ty lecisz? Dobra, ty jest z takimi wetówkami, nawet nie za dobrymi, a i tak sobie bardzo dobrze radzisz. No nie, no Dawid, teraz to żeś odwalił totalnie. Dałem mu rózgę, dałem mu rózgę, bij go, bij go, bijemy go, zabijamy go, zabijamy go.
Co to rózga?
On próbuje odlecieć.
Co robi?
Dawaj, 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 zabijaj, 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 zabijaj. Obiłem totem. Dawaj, dawaj, dawaj. Cały czas go bij, niczym się nie przejmuj, niczym. Zjedz se, zjedz se.
Ja dostaję... Jakiegoś gościa w drzewku! Ej, wkleił się do mnie do drzewka!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Do drzewka, do drzewka!
Lecę, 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 ale co ty robisz, Dawid, no? Naprawdę, no Jezu, no i się bijemy w drzewku, jak, ja tu nie mogę paść, ale dobra. Ty żyjesz?
On ma cheaty, on chyba ma cheaty, wiesz?
Dobra, dobra, dobra.
Tak, on ma cheaty, on, on skacze, skacze, skacze w małe.
Dawaj, bigo, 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 bigo. Zabijamy go, zabijamy go, trzymaj górę. Lecimy z nimi. O, ma cheaty, tak, to widać, to widać, jak on zakłada totemę, bigo. Cały czas go bije, ja ci użyję lodowej. Dawaj, bigo, co...
Bije go, bije go, bije go cały czas.
Dawaj, raz, dwa, bum, dawaj. Nie, on ma autototem, on ma autototem, zabijaj go.
Ratuje mi stoja. Zabiłem, zabiłem!
Nice, nice, plus sto piętnaście i to się, widzę, nazywa prawdziwa akcja, a teraz oszust na Dawidzie. Dobra, widzę, ja oczywiście żartowałem, widza wypuszczamy, ja ci dziękuję bardzo za pomoc, oczywiście, Dawid. Dziękuję oczywiście, że mi pomogłeś tutaj, bo musiałem wykonać wyzwania, żeby otrzymać unbana. Zostało mi naprawdę mało czasu, więc muszę się śpieszyć, a ty mnie nie bij, bo zaraz cię naprawdę zabiję. A nasze ostatnie, piąte zadanie to jest nagrać disa na znienawidzony klan. Chyba tutaj padnie na klan Inforoxa, bo chyba ich najbardziej nie lubimy. Oni nam całą edycję przeszkadzali, cały czas nas denerwowali, więc chyba na nich to pójdzie ten diss, więc my się od razu bierzemy za to i po prostu słuchajcie.
Young Corn.
Roxa wbiła na serwer i przeciążyli sektory. Cały klan mają wybity. Nie mają po co już chodzić. Sami się o to prosili. Klan Krzyś zgarnia kokosy. Lider klasycznie po pierwszym. Donate niczym Caritas. Nie prosiłem, ale dzięki. Powiedziałem daj se siana, a nie się kurde ty męczysz. dwa × pięć to trzydzieści. Jesteś się strasznie cięcy. Quitujcie szybko serwer, zanim ja zrobię to pierwszy. A widzowie, ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało, no i co? Widzimy się w następnym, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, jeśli chcecie więcej takich odcinków, no i co? Elo!